Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was na kolejny materiał z gry We Happy Few. Kontynuujemy naszą serię. E, to co jeszcze zauważyłem, to na pewno to to, że mamy tutaj krzaczek, z którego możemy zrobić sobie Healing Balm, który jest tutaj. Healing Balm. Mam jeden liść? Jeden tylko zebrałem, naprawdę? Nasza postać jest niestety trochę głodna, troszkę powiedzmy potrzebuje wody, więc postaramy się na samym początku oczywiście o to zadbać. Glass, bottle, adhesive, empty pill, no niestety nie mam nic innego. Okej, okej. Więc wychodzimy sobie na zewnątrz i z powrotem, mam nadzieję, wchodzimy do naszego przewspaniałego świata. Jak mówiłem, pierwsze nasze zadania, postaramy się zdobyć coś do jedzenia. Następnie postaramy się, myślę...
Secret.
Yy, następnie, myślę, postaramy się znaleźć yy, jakąś broń. Mam nadzieję, że takową będę w stanie tutaj zdobyć. O, to jest zepsuty domek. Czy coś będzie po drugiej stronie? Chyba nic specjalnego. Rzeczywiście nic specjalnego tu nie ma. Przeszukana szafka. E, troszkę ludzi sobie łazi naokoło. Mamy, proszę bardzo, mamy pompę. Myślę, że możemy sobie skorzystać. Napić się, dziękuję. Jeszcze mamy fill container from pump. V. Aha, muszę przytrzymać, dobra. Purified water. Okej, czyli do, dostałem to, tak? Purified water first. Dobrze, czyli połowę mi tutaj może zapełnić. Nie chcę jeść, jak mówiłem, zgniłych rzeczy,
God. Beef Wellington, pie, shepherd's pie, nine
bo to może być złe.
Apple pie.
days old. Baked apple, baked potato,
Jeden jest. Bang, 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 bang.
bangers and mushy peas, pie and mash, fish pie, fish and chips.
Stop the movie. Oh God, please stop it.
Oh, very good.
A, to oni na górze siedzą. Okej. Myślałem, że tu siedzą.
I'll have the fish and chips, please.
E, mogę sobie usiąść.
And a pint of bitter. Thank you very much.
Ale coś tam do siebie gadają, nie za bardzo wiem, za coś mu podziękował. Czy mogę coś z łóżkiem zrobić? O, mogę się schować pod łóżko. To też jest całkiem ciekawa opcja. Um, Okej.
So very tired.
Search corpse. Metal bits, empty bottle.
Bugger off.
Bang!
Remember the... You can't just call plywood and paper.
Dobra, trzeba się... Bang, bang, bang! Nie jestem w stanie na razie z nim walczyć, bo się trochę przybagował. Dobrze, dostał. Tamten jak się cieszy na górze, nie wiem co prawda z czego. Może zaraz się dowiem. Może z tego, że zaraz zginie. Cloth.
Jestem tu, dalej. Walczymy, dawaj. Prawy, lewy, sierpowy. I cię zniszczyłem. Wspaniale, wspaniale, idealne uczucie. Mechanical Parts, adhesive, nic ciekawego. Purple pills, o, co to są za fioletowe pillsy jakieś? Joy First, okej, czyli dostanę trochę tego joya i e, trochę tego e, napojenia. Dobra, niech będzie. To, to, to się będzie mogło przydać na przykład w mieście już. Tutaj nic ciekawego. Nic ciekawego. Nic ciekawego, naprawdę tu... Mechanical Parts. O, Jimmy Bar. Czy to jest y, coś jak crowbar? Perfect prying eyes, open locked windows. Aha, dobra, rozumiem, czyli to jest tylko do podważania okien. Co prawda chyba nie wszystkich okien. Zakładam, że są tylko niektóre odblokowane. Co mi brakuje? Na pewno trochę dźwięków w grze, no bo słyszycie, że ja sobie tak chodzę tutaj, derpię, ale niezbyt wiele słychać. To na pewno. Nie w każdym domku jest też coś ciekawego. No niestety większość to ruina i musimy się dostać po jakieś jedzenie. Large glass bottle. Okej. No okej, to się może przydać. Tutaj nic. Na pewno bym sobie chętnie napełnił to. Ale to zaraz, to zaraz. O, tutaj jest pompa chociażby, to sobie możemy to zrobić. Od razu, od ręki. Bęk. Eee, zebrać sobie listki. Czy coś tu jeszcze będzie ciekawego? Jest jakieś wejście na górę, na, gdzie pewnie nic nie ma. Szafka pusta. Tutaj również nic nie ma, tu jest flaga. Niezbyt wiele w tym miasteczku jest, w którym obecnie przebywam. Eee, tutaj byłem już chyba. Nie, nie byłem tu. Po prostu tak sobie derpię. Eee, jest jakaś mapa. Okej, po środku mamy nasz domek, w którym już byliśmy, więc przejdę się gdzieś dalej. Może tutaj na przykład. Ta szafka też jest pusta, niestety. Eee, nie ma tu zbyt dużo osób, chociaż widzę, że ktoś tu sobie łazi, jakiś jeden gościu. O, glass bottle. O, zebrałem. Stąd mu nie wyjdę zapewne. Eee, tu jest wyjście na górę. Eee, no niewiele tu zrobię. Tu chodzą sobie jakieś kobietki. O!
The meat cold.
W takim domku nie byłem jeszcze. To mnie interesuje.
The meat in the pot. Nine days old.
I just want them to stop screaming, that's all.
O! To jest e, pan manekin. Dobrze, może być. Może być. O, rap, e, Rotten Apple. Widzę, że chyba zbytnio tych mask nie lubią, bo palą tym.
Stop the movie. Oh God, please stop it.
Stop screaming, that's all.
You never see them burying them.
To chyba w domku obok.
I guess I'm big.
Okej. My spróbujemy dostać się na górę.
This didn't go Why'd you take the vanilla? No, it doesn't work for you.
Nic nie ma.
How could you forget that? Take your bed.
Jest jeden typek tutaj. Poczekam. Może dam radę go ogłuszyć jakoś po cichu.
Remember bread?
I remember bread.
O.
I remember too much now.
Dobra, poszło. Pamiętam chleb, pamiętam zbyt dużo. Niezbyt wiele, co prawda, mi to mówi.
How could you forget that?
Rozumiem, że chcą coś jeść. O, rotten apple. Nie za bardzo. No macie zestaw do herbaty, ale nie macie herbaty.
Why'd you take
To jest dosyć słabe. Grzybek. O! To jest już dosyć ciekawa opcja. E, czy grzybek? Tak, grzybek mi zapełni troszkę jedzenia. E, muszę sobie użyć tak. Tutaj mamy wodę, jeszcze możemy sobie jedno napełnić.
How could you forget that?
To jest... O, szafka. E, lockpick. Dobra, niech będzie. Otworzymy sobie. I czy będzie coś takiego? Bandaże i purple pills. E, purple pills. Purple pills. Już takie mamy. Tak, to są te, które dodają nam huh, thirsta, czyli tego napojenia. Niestety nie jesteśmy w stanie zbyt wiele tutaj zrobić w tej chwili. Heh.
Men, we are the stuffed men.
Zastanawiające. O nie, tu ich będzie za dużo, na bank.
And a pint of bitter.
Tu ich będzie za dużo, więc idziemy stąd. Um, chcę się, jak mówiłem, przejść trochę dookoła. E, teraz na pewno zobaczę, czy w craftingu mogę wykorzystywać, mogę robić, robić healing balm. Mogę robić w trakcie, dobra, to jest bardzo fajne. E, water pills. Aha, muszę sobie zmienić w ekwipunku zapewne, żeby móc podpisać sobie tu po pierwsze nie pillsy, a bandaż. Czy muszę tu najpierw zdjąć? Nie wiem. E, bandaż? Tak jest, tak jest. Czyli to zdjąć i healing balm jest tutaj. Okej, może być. Healing balm możemy sobie również wykorzystać. Tam są... Okej, dwie postaci, które randomowo sobie stoją.
You can't just call it a victory.
O! On ma broń! Ała! On ma broń. A! Dobra, położyłem go. E, chciałbym healing balm. Dobra. E, może będzie miał broń. Metal bits. Nie, o, o, tu jest broń. Branch. Dobrze, to mam w sumie tylko... To jest łodyga, tak? Chyba. Branch, damage, damage, stamina cost. E, aha, mogę sobie w ten sposób wybrać broń. Dobra, czyli co, mogę ją... Aha, one są martwe, tak? Dobra. Nie wnikam. Notatka. O! Jest jakaś notatka, możemy sobie zobaczyć.
Back off, you.
Wow!
Oh, you can't just call
Co jest?
At some level, we all
your feelings.
Nie było mnie tu. Trzeba ich zgubić w jakiś sposób. Zbierać listki sobie po drodze i spadamy stąd. Zgubili mnie. Ale wow!
Nie spodziewałem się, że tak szybko będzie. Dobra, to napełnijmy sobie jeszcze na pewno wodą. Napijmy się do końca, ile możemy.
Big one we don't mention.
Teraz tak, muszę sobie skraftować na pewno ten Healing Balm, bo po prostu nie wyrobię bez niego. Jestem w stanie dwa skraftować. Czy one od razu mi się podpiszą w ekwipunku jako... Nie, mam Rotten Mushroom. Dobra, Healing Balm tutaj. I Healing Balm sobie użyć. Hmm. Zanim bym się tam wybrał do miasta, to jeszcze chętnie bym coś znalazł, jakieś rzeczy. O, mam kamień. To też na zbyt wiele się nie przyda. Ale mam już pierwszą broń. Już jest coś, już jest coś. Co prawda bardziej... Okej, to jest jeszcze śmieszny bug. Przez drzewa widać plakaty. Chyba że te plakaty... Nie, nie da się ich zrywać. Huh. Teraz tylko tak, gdzie ja jestem może? Mapą muszę iść tu. Tu mam oznaczone jakieś miejsce. Yy, więc muszę iść w tamtą stronę. Jak będę sobie tak chodził, to niezbytnio będą na mnie zwracać uwagę. Całe szczęście. Yy, jak coś się na mnie rzuci, to mam nadzieję, że uda mi się uciec.
Fish and chips.
Cały czas szukamy jakiegoś jedzenia. Staramy się ich unikać. Yy, czy dobrze idziemy? Dobrze idziemy. Okej. Jest ich tu mnóstwo, nie mogę biegać po prostu. To jest największa masakra tego wszystkiego, ale to pewnie na początku, później może dostaniemy jakąś fajną broń. Niestety początki zawsze bywają trudne. Każdy to niestety wie. Co to tu leży? A to woda jest, to jest kałuża, dobra. Myślałem, że jakieś, nie wiem, spalone zwłoki czy coś. I takie rzeczy się pojawiają w grach, spokojnie. Eee, już jestem blisko. Dobra, uda się, uda się, uda się. Take down! Nie będziesz miał pewnie grzybka dla mnie. A fajnie by było, jakbyś miał. Rotten apple. No nie za bardzo, nie za bardzo. To nie o to mi chodziło kompletnie. Mm, może komuś wejdę do domku i znajdę coś ciekawego? Nic, nie faj-, nic fajnego. Mam kamień, który mogę zabrać. E, tu jest fajnie postawione wejście. Może tu coś będzie.
London Bridge is falling down, falling down, falling down.
Aha, sobie śpiewają, dobra.
London Bridge is falling.
Jebut, jebut. Wow, ale mnie wystraszyła. O, i zepsuła mi się broń. No i po mojej broni. To poszło szybko. To się nie spodziewałem. Mhm, no trudno. Cały czas znajdę jakieś śmieci. Czemu nie mogę dostać jakiegoś normalnego jedzenia? Zakładam, że znajdę jakąś, jakiś fajny przedmiot niestety dopiero po drugiej stronie. Tu nic nie ma. E, czy ja dostałem... Tak, dostałem drugą tą samą rzecz. Nie mogę jej wykorzystać jako broń. Cały czas nie mogę. Ech. Dobra, Healing Balm. Schodzimy sobie na dół. Mam nadzieję, że znajdę jeszcze trochę tych kwiatków, bo chciałbym, zanim tam wyjdziemy. Od której strony muszę wyjść? Od tej i skręcić w prawo. O! Halo, pan policjant ich bije. Holy shit!
Fish and chips.
Oh, very good.
Down, falling.
Zaczął ich tłuc, dobra. Ja się stąd wydostanę, powiedzmy, szybko. Zaczął ich sobie bić, dobra. Kogoś wkurzyłem. Nie mam pojęcia kogo. Ale tu jest więcej policjantów. Zaczynają się z nimi bić, okej. Nie było tematu. Są dwa, tu jest mnóstwo trupów, które pewnie będę mógł poprzeglądać. Mam nadzieję, że mnie ten z pałką nie dopadnie, bo jeśli by mnie dopadł, to byłoby po mnie i to ostro. O! Na razie jest tu dosyć pusto, mogę sobie poprzeszukiwać te ciała. Niestety nie ma w nich, w nich nic ciekawego. To jest największy problem. Metal bits. Rzucili się na niego, ale nie sądzę, że mają z nim jakieś szanse. Holy shit, on się rzuca na mnie. Jego chyba nie interesuje cała reszta, tylko ja. Tutaj mamy coś ciekawego, jakiś przedmiot. Albo może nie przedmiot? Czy to jest tu na środku? Tak. Nie za bardzo rozumiem, czy chodzi o tą babkę, która tam stoi przy tym drzewie, czy... Czy o co? Nie wiem, czy... W ogóle czemu pod kumu się pod kumi się pojawiły jakieś cyfry? Dobra, spróbujmy. Nie wiem, czy co prawda to o to chodzi, czy nie.
So tired.
Oni mnie zauważą. Dobra, możemy sobie zlockpickować to na pewno. Notka. To jest zamknięte. Musimy sobie pootwierać to na pewno. Yy, lockpick. Dobra, możemy skraftować sobie takie ze trzy. Yy, lockpick. Musimy sobie wszystkie otworzyć. Notka, notka. Mnóstwo notek, ale zero jedzenia. Notka. Siedzę obok niej i sobie po prostu przeszukuję skrzynki, przy których ona stoi. <gasps> Shovel. Oh my god. E, muszę sobie to zdobyć. Muszę też jakieś jedzenie mieć. E, nie mam żadnego jedzenia. Purified water. E, co mogę wyrzucić? To mogę wyrzucić. Jak to wyrzucić? E, jak to wyrzucić? To jest dobre pytanie. E, ground. Aha, dobra, tutaj. E, nice try, butterfly. Niezła próba, motylu. It's nothing personal, mate. I just want your stuff. To nic y, osobistego, kolego, tylko chcę twoje rzeczy. Dobrze, kolejna. Nice try, butterfly, to samo. Nice try, butterfly. I miałem chyba jeszcze jedną notkę? Nie. E, teraz na pewno muszę sobie dodać jakieś jedzenie, więc y, raz, dwa. Jak już jem, to jem wszystko na maksa i tyle. E, tu mamy alkohol, więc będziemy mogli sobie skraftować chyba First aid kit? Nie. Musimy sobie zrobić, możemy zrobić sobie bandaż. Mm, Okej, może być sobie bandaż. Bandaże mogą być całkiem przydatne. To jest co? Jerky. O, znalazłem jakieś jedzenie. Nawet nie wiem kiedy, a pewnie teraz. Teraz tak. Aha, to jest to, co znalazłem. Teraz tak, chcę na pewno tą broń. Inventory full. Myślałem, że zwróciła na mnie uwagę. Muszę sobie to jakoś poukładać, bo przez to nie mam miejsca niestety. Więc poprzekładam sobie jakoś te przedmioty na szybkości. Ja sam też lubię mieć dosyć porządek porobiony w ekwipunku. Oj, może teraz. Dobra, poszło. Jest i shovel. Mogę go sobie włożyć do ekwipunku. You have food poisoning. Tak, tak, już wiem. I też jest zablokowana, a nie mam niestety... Nie mam niestety zrobionego picklocka. Proszę bardzo, czy lockpicka, cokolwiek. Aha, muszę przytrzymać. No tak, zapominam cały czas. I jest też jedna notatka, która mówi mi o nice try butterfly, koniec. Musimy sobie znaleźć właśnie ten healing balm. I teraz tak, jak z mapą. Na mapie dalej jest tu oznaczone ciekawe miejsce.
I don't know you.
Patch up, ok. Feed.
Mum, Dad, I've come home. Fuck off.
Okej, nie rozumiem. Nakarmiłem ją coś tego? A może to jest w tym budynku obok, nie wiem. No wszystko to już przejrzałem. Wszystko. Może to jest tutaj. Chociaż ten budynek jest zamknięty, nie wygląda na taki zbytnio użytkowany przez kogoś. Czyżby jakieś pierwsze zadania, czy cokolwiek takiego? Mogę sobie poskakać tu. Uuu, hello! Nie ma tu nic ciekawego. Ehm, wstaję rano, piję kawę, czytam gazetę. Wszystko wspaniale. Halo, muszę znaleźć coś do leczenia. E, nie, nie bandaż na pewno. Bandaż jest zbyt drogi do tego. E, jakieś halo kwiatki. Kwiatków potrzebuję. Gdzie są kwiatki lecznicze? To nie są kwiatki lecznicze. Różowe kwiatki. O, już pamiętam, różowe były. Różowe, różowe, nie takie różowe, inne różowe kwiatki. Halo, dzień dobry. Nie widziałem nic, spokojnie. Nic nie widziałem. Eee, zaraz, zaraz zginę, jak się nie uleczę. Eee, są. Dobra. Crafting szybko, healing balm. Eee, healing balm. Healing balm, dobra, healing balm. You have no longer food poisoning. Dobra. To jest załatwione. Musimy znaleźć sobie więcej krzaków. Więcej krzaczorów. Tu jeszcze mogę wejść.
Stop it.
Bo wiem, że tutaj są o, przedmioty jakieś. Ech, co prawda nie ma przedmiotów. Muszę znaleźć troszkę rzeczy, żeby się podleczyć i idziemy na drugą stronę od razu. I lecimy na drugą stronę po prostu. Trochę się udało nam fajnych rzeczy zdobyć, nie powiem. Fajne były te kontenery, w których no trochę tych rzeczy było. Co prawda dalej mi się to oznacza jako zadanie. Nie za bardzo rozumiem to zadanie, bo nie wiem, czy mam coś z notatkami zrobić, czy o co chodzi. Ha, zastanawiające. Na pewno nie ma tu nigdzie roślinek, z których mógłbym się uleczyć. Co jest dosyć przykre, muszę przyznać, bo liczyłem, że rzeczywiście coś ciekawego tu znajdę. Łopata też wygląda na dosyć ciekawą rzecz, którą mógłbym bardzo szybko sobie, powiedzmy, nie sobie, a komuś przywalić po prostu w łeb i go ogłuszyć.
So
Oh, don't you worry, dearie.
Hmm. Łażę tu, łażę, łażę i nie ma tych roślinek. Trochę słabo. Dobra, jest jedna. Picked up healthy plant leaves. No dobra, niech będzie. Przydałoby się ich więcej. Tak jakbym miał ze dwa przynajmniej healing balmy. Może się napiję od razu. Jak już jestem w takim miejscu. Mam nadzieję, że jej nie nakarmiłem w ogóle tym moim e, jerky. O, dying? Waste, Wastrelski. This rusty key should be able to handle a few locks before breaking. Aha, to to dostałem od niej za, za, za to jedzenie? Chyba tak. Healing Balm jest całkiem niezły, jeśli chodzi o jedzenie zepsutego jedzenia, ale do całej reszty jest naprawdę kicha. O, dobra. Są dwa kwiatki. To dwa kwiatki, jeszcze jeden by się przydał i możemy lecieć spokojnie dalej. E, zwiedzam póki co, na razie widzę całe miasteczko. I to jest już właściwie jego końcówka. Przejdę się jeszcze miejscami, miejscami, którymi po prostu się jeszcze nie przelazłem. Spróbujemy jakoś odgonić sobie tych e, moich drogich guardów, czyli tych całych e, ludzi, którzy pilnują tam strażników. Dobra, czy to zebrałem? Nie zebrałem. Dobra, mam więcej healing balmów i chyba da radę. O, mogę zrobić sześć, wspaniale. Nie myślałem, że aż tyle poznajdywałem. Dobra, to skraftujmy sobie jeszcze. Eee, no i tyle, nie wiem, raczej nie damy rady bić się z naszym tutaj drogim przeciwnikiem, jakim jest sam strażnik. Eee, jak muszę iść w ogóle nad rzekę? Prosto.
Out anyway, didn't he?
Tylko się na mnie nie rzućcie, byłoby miło.
Oh, God, please stop it.
Dobra. Uleczyć się trochę. Mm, nie wiem, czy ta łopata jest dobra. Na pewno będzie lepsza niż branch, czyli gałązka po prostu. E, na ile? Nie wiem. E, jeszcze tak miałem zobaczyć. Tak, tam jest przejście. Tam jest przejście, lockpicki w sumie nie muszę robić na razie. Będę mógł później. Muszę się rozglądać jeszcze ewentualnie za krzaczkami właśnie z tymi listkami, z których mogę sobie robić tutaj te moje leczące rzeczy. Czy dalej prosto? Nie, tutaj muszę iść w prawo, dobra. Nie mam niestety żadnej minimapki, to jest trochę smutne. Jak widzicie, mam też kompas pod dniem. Yy, On ją zatłucze i pójdzie na mnie, zbagował się. Odbagował się. Wraca się. Hmm, mam gdzieś kamienie teoretycznie w ekwipunku, tylko czy ja będę w stanie te kamienie wyekwipować? He, tak jakbym chciał i odciągnąć ich troszkę od tego miejsca, obok którego będę chciał po prostu przejść. Bo to powinno być gdzieś tutaj, tak jest. Dobra. Powoli, po cichu, mam nadzieję, że nam się uda. Sneaky, sneaky, o, halo, listki. To będzie potrzebne. Musimy być naprawdę sneaky, musimy po cichutku, po cichutku jakoś tam przejść, a znając szczęście będzie ich tam stało trzech. O, jeden już się pojawił, fajnie. Bo raczej nie fajnie. Jest dwóch, to może być moja szansa. It could be my chance! Yeah! Holy shit.
Everything all right?
Holy shit. Holy shit! Ile kamulców? E, healing balm. Healing balm. Dobra, dam radę. Dam radę odładować staminy. Ucieczka. Healing balm i ucieczka, dobra.
Cheer up. It's another love.
Dobra, trzeba pouciekać, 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 pouciekać. O! Jesteśmy już w tej lepszej części, powiedzmy, miasta. Gdzie nie powinni się na nas zaraz rzucać. Spróbujmy użyć tego pilsa, którego mamy. Może będą troszkę lepsi względem nas. Yy, to sobie zrobimy, to sobie zrobimy. Wow, naprawdę. Oh, akcji się troszkę zrobiło. Ym, mam gdzieś te pilsy. Dobra. Yy, i teraz muszę się jeszcze napić jakiejś zwykłej wody. Yy, to wypij. You feel thirsty. Nie wiem, może weźmy jeszcze drugą tą pigułkę. Tak na wszelki wypadek. Strasznie niestety mnie opróżnia, jeśli chodzi o wodę. O. Halo, witam. Witam państwa. Dzień dobry, jaka muzyczka się włączyła. Hello. O nie, zaczyna być podejrzliwa. Nie chcemy być podejrzliwi. Idziemy dalej. Przeszukać coś, coś znaleźć, mam nadzieję. Uuu, chyba efekty schodzą. O nie, za dużo tutaj tych, za dużo guardów, za dużo strażników. Wybaczcie, ale będę starał się właśnie trzymać klimat tej gry, więc będę starał się... E, oni mnie widzą niestety. I to jest złe. Jestem głodny, chce mi się pić. Oni będą zwracać na mnie uwagę. Dobra, muszę się dostać w jakieś miejsce, gdzie nie będą na mnie aż tak uwagi zwracać. Po prostu przemieścić się gdzieś. E, tu nie będę chyba w stanie zbyt wiele znaleźć. Aha.
Po cichutku, pomalutku gdzieś tutaj się przedostaniemy zaraz. Za dużo tu tych strażników. Ewidentnie. Ewidentnie jest ich tu za dużo. O, halo.
There's rain.
Halo. Goni mnie jeden.
Where are you running off to?
Ups. O, Chryste. Znowu się zaczyna robić źle. Muszę się dostać przez jakieś okno. Ała. Healing balm. Drugi heal... O, Chryste, ile. O Jezu, ile tu jest tych strażników.
Where are you going in such?
Uciekam. Ja uciekam tylko. Dzień dobry. Nie widzieli mnie panowie. O nie! Ślepa uliczka!
Where are you running off? Where are you going?
O, bo... Aha, dobra, dobra, dobra. To jest niefajne.
Stop making me nervous.
Eee, trzeba stąd zwiać.
Where are you running off to? Where are you going in now?
Eee, dobrze.
Now, sorry.
Nie. O, dobra. Nie mogę wejść, nie pozwolą mi. Eee, healing balm. Dalej. Chryste! Opuść te ręce. Niech oni cię nie gonią już. Dobra, jest otwarte okno.
If you see, if you see a drowning downer,
Spróbujmy otworzyć.
brick, an anvil? No, you can't very well throw an anvil, can you? What about a grenade? Who has grenades?
Dobrze, trzeba po cichu, powolutku. Pomalutku. Przeszukajmy. O, jest grzybek. Dobra, jest grzybek. O, gra nabiera tempa. Gra naprawdę nabiera tempa. I zaczynam powoli nie wyrabiać. Gdzie jest ten grzybek? Grzybek jest tu. Muszę sobie podrzucić tutaj healing balm, bo nie mam już żadnego.
That's wonderful. It's very good. You see, that's, they both drowned.
O! Dobra, nie wiem, co to jest. To jest pewnie jakiś wykrywacz ee, ludzi. Nic ciekawego, nic ciekawego. A.
Very good. Lovely jokes. Lovely jokes today. Very funny indeed. <laughs> And here's one from, not that one, no, this one here. It's from Clive Pritchard of Sladebrook Road.
Nie. Nie będziemy tego robić. Pick up bottle of water. Okej. O, to dobrze. Eee, joy first. Eee, nie, napiję się z tego.
Question. How is a puppy like a mortally wounded downer?
Nie wiem, co się stanie, jak tam będę próbował przejść.
Eventually they'll both pop wine.
Okej. Możemy sobie napełnić wszystkie nasze pojemniczki. Raz, i dwa, i trzy, i wszystko.
Oh, Mister You're quite a character, aren't you?
Nic tu więcej nie ma. Nic tu więcej nie ma. Grzybek.
My dog.
Dishwasher. Utility Expansion Kit. Co to jest? Co to jest utility? E, unlock an additional quick slot. O, dobra, mam kolejny slot wolny. Dobra, to jest całkiem przydatne. Wrzucę sobie tutaj chociażby bandaż.
Sake.
I don't miss anything at all.
To jest dishwasher. No i też w tym odcinku to by było na tyle.
I've got it all right here.
Tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Będziemy na pewno kontynuować w kolejnym.
See what else we've got.
Nadal nie wiem, co to za cudo i boję się trochę pod tym przejść. Tam jest jakiś alarm.
Something wrong. Our dear friend and faithful contributor,
Póki co, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!
Uh,